To nie był zwykły poranek w Poradzu. Mała, cicha wieś położona pośród zachodniopomorskich pól nagle obudziła się w innym rytmie. siódmego października. Data, która dla większości mieszkańców oznaczała kolejny jesienny dzień, dla rodziny Beaty Klimek stała się początkiem koszmaru. A dla całej Polski początkiem zagadki, która do dziś nie znalazła rozwiązania. Beata Klimek wyszła z domu ubrana w różową kurtkę, czarne spodnie i biało-niebieskie buty. Miała dotrzeć na przystanek autobusowy, ale nie dotarła nigdzie. Jej telefon zamilkł, dokumenty przepadły, samochód, mimo że zaparkowany przed domem, był zamknięty. Tego dnia porządek codzienności został przerwany. Kobieta po prostu zniknęła. I właśnie wtedy do gry wkroczyli oni, policyjni tropiciele. Czworonożni bohaterowie, którzy nie potrzebują słów, by wskazać drogę. Psy policyjne sprowadzone ze Szczecina i Warszawy zaczęły przeszukiwać teren. Wykorzystano zarówno psy tropiące, jak i te wyszkolone do wykrywania zapachu rozkładających się zwłok. Przeszukano wszystko, od domu, przez samochody, po oczko wodne i szambo. Na posesji zabezpieczono teren, wprowadzono georadar, użyto koparki, a nad głowami ludzi krążył policyjny dron. Wszystko to wyglądało jak akcja z serialu kryminalnego. Ale nie było tu scenariusza, była rzeczywistość. Brutalna, niepokojąca, niejasna. Co wyczuły psy? To pytanie do dziś pozostaje bez odpowiedzi. Oficjalne komunikaty milczą. Media nie otrzymały żadnych konkretnych informacji. Ludzie w Poradzu zaczęli szeptać. Czy czworonogi zareagowały na coś, czego nie chciano ujawniać? Czy ich zachowanie wskazało miejsce, które nie powinno istnieć? A może, jak twierdzą niektórzy, nie znalazły nic, bo niczego nie było? W tej ciszy, w tym braku oficjalnych danych, zaczęły rodzić się plotki. A Poradz, mała wieś, w której każdy zna każdego, nie potrzebował wiele, by zamienić się w kocioł podejrzeń, emocji i oskarżeń. Bo przecież Beata nie zniknęła w próżni. Nie była turystką przejeżdżającą przez okolice. Była matką trójki dzieci. Pracowała w banku w pobliskim Łobzie. Była zaangażowana w życie lokalnej społeczności. Prowadziła dom, kłóciła się z mężem, planowała przyszłość. Żyła, jak każda z nas. Ale to życie było pełne napięć. Beata i Jan Klimek, jej mąż, byli w trakcie rozwodu. On, kierowca ciężarówki pracujący w Niemczech. Ona, kobieta zaradna, lecz według relacji Jana, impulsywna, krzykliwa, momentami agresywna. Relacje były trudne. Były konflikty o dzieci, o pieniądze, o opiekę. Jan zarzucał Beacie rozrzutność. Twierdził, że zostawiała go bez pieniędzy na dojazd do pracy, że miała kartę do jego konta, a on do jej nie. Codzienność pełna nieporozumień, atmosfera, która, jak sugerują niektórzy, mogła doprowadzić do tragedii.
Jan w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wyprowadził się z domu. Kupił działkę obok, by, jak mówił, być blisko dzieci. Nie rościł sobie prawa do domu, który nadal spłacał. Zainwestował w dobudówkę i panele fotowoltaiczne. Twierdził, że nie żądał niczego w zamian. Wydawał się zmęczony konfliktem, ale jego relacje z rodziną Beaty, szczególnie z jej siostrą Katarzyną i mężem Tomaszem, były napięte. I to właśnie oni, zaraz po zaginięciu, wskazali Jana jako głównego podejrzanego. Dla nich nie było wątpliwości. Beata nie zniknęła ot tak. To musiało mieć związek z Janem. W tym samym czasie Poradz rozgrzewał się od plotek. Biały bus widziany na okolicy. Ciemny sedan obserwujący dom. Rzekomy romans Beaty. Mężczyzna w kapturze kręcący się po posesji. Każda z tych informacji była niepotwierdzona, ale wystarczyła, by dolać oliwy do ognia. A ten ogień płonął coraz jaśniej. Tymczasem Jan milczał. Nie publikował apelu o pomoc w mediach społecznościowych. Nie brał udziału w poszukiwaniach. Tłumaczył się strachem, ludźmi z siekierami, którzy, jego zdaniem, mogli mu zagrozić. Twierdził, że Beata żyje, że się ukrywa, że wróci. To stanowisko tylko pogłębiło podejrzenia. Ale najwięcej emocji wzbudziła sprawa monitoringu. Kamery w domu Jana przestały działać dokładnie w dniu zaginięcia Beaty. On tłumaczył, że doszło do zwarcia, a następnie odłączył urządzenie i przekazał je policji. Znaleziono również G P S pod zbiornikiem paliwa w samochodzie Beaty, nieaktywny. Kolejny element, który zamiast przynosić odpowiedzi, rodził więcej pytań. W tle tego wszystkiego była jeszcze jedna osoba. Agnieszka B., nowa partnerka Jana. Kobieta z przeszłością kryminalną, o której mężczyzna, jak sam przyznał, dowiedział się dopiero po zaginięciu Beaty. Mimo złości, nadal z nią był. Bo, jak powiedział, uczucia nie da się wyłączyć. Społeczność się podzieliła. Jedni bronili Jana, inni uznali go za winnego. Dzieci Beaty i Jana, Marcel, Kacper i Zuzia, zostały pod opieką Katarzyny i Tomasza. Jan oskarżył ich o manipulację i przemoc wobec dzieci. Przedstawił nagrania, na których jego syn miał mówić o biciu przez wujka. Ale słowa te ginęły w morzu oskarżeń, podejrzeń i publicznego linczu. Policyjne psy milczą, a ludzie mówią coraz głośniej. Zaginięcia są jak dziura w rzeczywistości. W jednej chwili ktoś istnieje, chodzi po tej samej ziemi, oddycha tym samym powietrzem, a w następnej nie ma po nim śladu. Gdy Beata Klimek zniknęła, dla jej bliskich czas się zatrzymał. Dla śledczych zaczął biec jak szalony. Bo pierwsze godziny po zaginięciu to najważniejszy moment. To wtedy trop jest jeszcze świeży, emocje jeszcze prawdziwe, a nadzieja nieprzygaszona. I rzeczywiście, policja zareagowała natychmiast. Już w poniedziałek, tuż po zgłoszeniu zaginięcia, funkcjonariusze przeszukali dom Beaty i Jana Klimek.
Kolejne działania nastąpiły dzień później, przeszukania były coraz dokładniejsze. I właśnie wtedy znaleziono zapasowy kluczyk do samochodu Beaty, drobiazg, który budził niepokój. Dlaczego nie został odnaleziony od razu? Czy coś go ukrywało? Do akcji wkroczyły psy, te same, które często pomagają odnaleźć zaginionych po tygodniach, a nawet miesiącach. Te same, które potrafią wskazać miejsce ukrycia ciała, gdy zawodzi wszystko inne. Psy zostały sprowadzone z dwóch dużych ośrodków policyjnych. Nie była to rutynowa procedura. To był sygnał, że służby traktują sprawę wyjątkowo poważnie. Zaczęły się przeszukania, systematyczne, metodyczne, prowadzone z użyciem najlepszych dostępnych środków. Na posesji pojawiła się policyjna taśma. Zamknięty teren, wstęp wzbroniony. Każdy centymetr domu i ogrodu został przeszukany. Użyto georadaru, urządzenia, które skanuje grunt w poszukiwaniu anomalii. Jego impulsy potrafią wykryć zakopane przedmioty, zmiany w strukturze gleby, a nawet ludzkie szczątki. W ruch poszła także koparka. Oczko wodne, szambo, wszelkie zagłębienia w terenie, wszystko to zostało sprawdzone. Każda możliwość została wzięta pod uwagę. Nad głowami mieszkańców krążył dron, monitorował całą okolicę, sprawdzając, czy gdzieś dalej nie ma śladu Beaty. A jednak, mimo ogromu wysiłków, nie pojawiły się żadne oficjalne komunikaty, które mogłyby naprowadzić opinię publiczną na konkretny trop. Nie podano, co psy wyczuły. Nie ujawniono, co pokazał georadar. Nie wiadomo, czy w ogóle cokolwiek wskazywało na obecność Beaty na terenie posesji w momencie jej zaginięcia. To milczenie zrodziło falę spekulacji, bo jeżeli psy tropiące nie podjęły śladu, to gdzie kobieta zniknęła? A jeśli psy wykrywające zapach rozkładu zareagowały, dlaczego to nie zostało ogłoszone? Czy służby wiedzą coś, czego nie chcą powiedzieć? Czy może właśnie to, czego nie znalazły, stało się największym tropem? Jan Klimek zeznał, że otwierał dom dla funkcjonariuszy, ale sam nie wchodził na górę. Chciał uniknąć oskarżeń o mataczenie. To dziwne tłumaczenie, które tylko pogłębiło nieufność. Bo jak ktoś, kto utrzymuje, że jego żona żyje, może bać się wejścia do własnego domu? Zabezpieczono dwa pojazdy, Peugeota należącego do Beaty i Volkswagena Golfa należącego do Jana. To właśnie w samochodzie Beaty znaleziono G P S umieszczony pod zbiornikiem paliwa. Urządzenie nie działało. Jan przekazał je policji, twierdząc, że nie był świadomy jego obecności, a samochód i tak miał awarię. Badania objęły również przedmioty osobiste. Wśród nich znalazły się między innymi leki Beaty na astmę oraz uspokajające, które miały być przeznaczone dla dzieci. Niepokój budził fakt, że brakowało leków niezbędnych do codziennego funkcjonowania Beaty, tych, które byłyby potrzebne, gdyby planowała gdzieś wyjechać.
Do analizy trafiły również próbki D N A. Zebrano materiał biologiczny z domu, pojazdów i ubrań. Wyniki nie zostały upublicznione, ale śledczy utrzymywali, że badania trwają, a wszystkie wątki są analizowane. Jednak najbardziej tajemniczym i budzącym emocje elementem działań służb pozostały psy. Bo o ile georadar czy dron mogą milczeć, o tyle pies, jeśli wyczuje zapach śmierci, zawsze reaguje. To instynkt, biologia, chemia rozkładu. Wyszkolone zwierzę nie mija takiego zapachu obojętnie. A mimo to, nie usłyszeliśmy o żadnej reakcji. Cisza, jakby ktoś wyciął fragment prawdy i zakopał go głęboko, nie tylko w ziemi, ale i w przekazie medialnym. Jan Klimek odniósł się do przeszukania. Twierdził, że w trakcie jednej z wizyt policjantów doszło do spięcia, nie wyjawił jednak szczegółów. Nie wspomniał też, jak zareagowały psy. Czy ich zachowanie wzbudziło u niego strach? Czy może wręcz przeciwnie, uznał ich milczenie za dowód swojej niewinności? W mediach nie pojawiły się żadne relacje dotyczące reakcji czworonogów. Ani Fakt, ani T V N, ani lokalne portale nie opisały zachowania psów na miejscu. A przecież w sprawie, gdzie wszystko jest niepewne, każdy detal mógłby mieć znaczenie. Tymczasem najważniejszy element śledztwa, reakcja wyspecjalizowanych psów, został przemilczany. Czy zatem można wyciągnąć wniosek, że niczego nie wyczuły? Czy może wręcz przeciwnie, to, co wyczuły, było zbyt szokujące, by mówić o tym publicznie? W Poradzu zaczęto szeptać, że milczenie psów to cisza pełna znaczenia. Że może wskazały miejsce, które kogoś obciążało, i dlatego to zostało wyciszone. W kolejnych dniach śledczy analizowali również monitoring. Kluczowa okazała się informacja, że kamera zamontowana w domu Jana przestała działać właśnie w dniu zaginięcia Beaty. Jan tłumaczył to zwarciem i przekazaniem sprzętu policji, ale w połączeniu z brakiem świadków, nieobecnością Beaty w telefonii komórkowej i niewykrywalnością przez psy, wszystko to tworzyło obraz sprawy, która zamiast wyjaśniać się, coraz bardziej gęstniała. Społeczność Poradza była w szoku. Nie chodziło już tylko o zaginięcie Beaty. Chodziło o to, że w ich wsi, gdzie wszyscy znają się po imieniu, nagle zaczęło dziać się coś, co przypominało najgorsze scenariusze kryminałów. A oni nie wiedzieli, komu ufać. Rodzina Beaty coraz głośniej oskarżała Jana. On bronił się, przedstawiał nagrania dzieci, które miały być dowodem na złe traktowanie przez siostrę Beaty i jej męża. Mimo to opinia publiczna była podzielona. I właśnie w tym chaosie, w tej niepewności, znów na pierwszy plan wysuwało się pytanie, co naprawdę zrobiły psy policyjne na posesji Klimek? I dlaczego do dziś nie znamy ich odpowiedzi? Nie trzeba wielkich metropolii, aby rozkręcić sąd publiczny. Wystarczy jedna zagadka, cisza po stronie śledczych i kilka plotek, które rozlewają się po domach niczym dym z komina w bezwietrzny dzień.
Poradz, niewielka miejscowość gdzieś w zachodniopomorskim, przez długie lata tętnił spokojem. Tu każdy znał każdego, tu życie płynęło ustalonym rytmem. Do dnia, w którym Beata Klimek przestała istnieć dla świata. Najpierw był szok, cisza. Ludzie nie dowierzali, że kobieta, którą mijali w sklepie, z którą rozmawiali na przystanku, nagle zniknęła. Potem zaczęły się szeptane rozmowy, a później już tylko coraz głośniejsze oskarżenia, insynuacje i podziały. W ciągu kilku tygodni Poradz stał się miejscem, gdzie linia frontu przebiegała nie między domami, lecz przez same rodziny. W centrum burzy znalazł się Jan Klimek, mąż zaginionej. Mężczyzna, który jeszcze kilka miesięcy wcześniej był jednym z nich. Jeździł do pracy za granicę, pozdrawiał sąsiadów, pomagał schorowanym rodzicom. Ale gdy zniknęła Beata, on przestał być sąsiadem. Stał się podejrzanym, dla wielu, głównym winowajcą. Zaczęło się od szczegółów. Ktoś powiedział, że Jan nie płakał. Inny, że uśmiechał się podczas przeszukań. Kolejny, że widział go wieczorem na polnej drodze. Ludzie zaczęli analizować każdy jego ruch. Kiedy zmienił olej w samochodzie, kiedy jechał do banku, kiedy z kim rozmawiał. Nic nie umknęło. Wszystko mogło być dowodem. Do najgłośniejszych oskarżycieli należała siostra Beaty, Katarzyna, oraz jej mąż Tomasz. To oni przejęli opiekę nad dziećmi i od początku twierdzili, że Jan jest zdolny do przemocy. Ich relacja z mężczyzną była od dawna napięta, ale po zniknięciu Beaty weszła na zupełnie nowy poziom. Każdy ich publiczny występ, każda wypowiedź w mediach pogłębiała przepaść między stronami. Jan z kolei nie pozostał bierny. Oskarżał Katarzynę i Tomasza o manipulację, o utrudnianie kontaktu z dziećmi, o przemoc. Przedstawił nagrania, na których jego syn miał skarżyć się na wujka. Złożył zawiadomienia na policję. Walczył, jak sam twierdził, o prawdę. Ale im więcej mówił, tym mniej ludzi mu wierzyło. Bo Jan, według wielu, nie zachowywał się jak człowiek, który stracił żonę. Nie organizował poszukiwań, nie apelował w mediach, nie błagał o pomoc. Tłumaczył, że nie wierzy w jej śmierć, że Beata uciekła, że pewnie się gdzieś ukrywa, że wróci, ale dla ludzi to było za mało. Ich zdaniem, zbyt spokojny, zbyt opanowany, zbyt zimny. Plotki w Poradzu rosły z dnia na dzień. Ktoś mówił, że widział białego busa kręcącego się w okolicy domu Beaty. Ktoś inny, że Beata miała romans, że widziano ją w innym mieście, że jej telefon logował się gdzieś daleko, że słyszano krzyk, że coś zakopano nocą na polu. Każda z tych historii miała swoje życie. Żadna nie została potwierdzona. W cieniu tych opowieści pozostawały dzieci. Marcel, Kacper i Zuzia. Trójka, która z dnia na dzień straciła matkę, a ojca, de facto, również.
Kontakt z nim został ograniczony. Opiekę przejęła siostra Beaty, której działania były publiczne, medialne, intensywne. Jan twierdził, że dzieci są zaniedbywane, że żyją w napięciu, że płaczą, że tęsknią. W Poradzu nikt już nie mówił spokojnie. Nie było neutralnych głosów. Jedni stawali po stronie Katarzyny i Tomasza, inni, choć nieliczni, bronili Jana. Ale większość milczała, albo patrzyła z ukosa. Nawet znajomi Jana zaczęli unikać kontaktu. Koledzy, którzy kiedyś pomagali jego ojcu, przestali zaglądać. Kuzynki z pobliskiego Dębna, początkowo neutralne, zaczęły trzymać się z daleka. A media? Media zrobiły swoje. Reportaże, nagłówki, programy. T V N, Fakt, portale internetowe. Wszyscy rzucili się na historię z Poradza jak sępy. Każdy szczegół był analizowany, od uśmiechu Jana, po worki z ubraniami dzieci, które spakował. Jego tłumaczenia, że robił to z poczucia obowiązku, były wyśmiewane. Że czyścił komin, po co, skoro żona zaginęła? Że jeździł nad jezioro, czy tam ukrył ciało? Że zmieniał olej, przecież to nie czas na mechanikę. Jedna z absurdalnych teorii mówiła, że Beata została zutylizowana w biogazowni. Że to tam Jan miał się pozbyć dowodów. Bo przecież odwiedził to miejsce z ojcem, rzekomo w sprawie kamieni polnych. Teorie spiskowe rosły jak grzyby po deszczu. Bez dowodów, bez świadków, bez sensu. Ale najgorsze było to, że nawet jeśli Jan mówił prawdę, jego słowo nie miało już wagi. Zbyt wiele razy został oceniony, osądzony, wyśmiany. Zbyt wiele razy media pokazały go w niekorzystnym świetle. Społeczność już wydała wyrok, a on, nawet jeśli był niewinny, już przegrał. Mieszkańcy Poradza zorganizowali zbiórkę na prywatnego detektywa. Zebrano kilka tysięcy złotych. W imię prawdy, jak mówili. Ale prawda stała się towarem luksusowym. Z każdą kolejną plotką, z każdym kolejnym newsem stawała się coraz trudniejsza do odnalezienia. A przecież gdzieś tam musiała być. Prawda nie znika, jak człowiek. Kolejny rozdział tej historii to dramat dzieci. Tych, które nie rozumieją, dlaczego ich matka zniknęła, a ojciec nie może ich odwiedzać. To one są największymi ofiarami tej sprawy. I to one, nie kamery, nie komentarze, nie media, powinny być w centrum uwagi. To nie są wydarzenia z sensacyjnej książki. Nie są też scenariuszem do serialu kryminalnego. To historia, która wydarzyła się naprawdę. I której najbardziej przerażający element nie dotyczy domniemanych zbrodni, śledztwa ani teorii spiskowych. Najbardziej bolesny element tej sprawy to dramat, który dzieje się po cichu. Za zamkniętymi drzwiami, w pokoju, w którym trójka dzieci próbuje zrozumieć, dlaczego ich świat się rozpadł. Marcel, Kacper i Zuzia. Troje rodzeństwa, które pewnego jesiennego dnia straciło matkę.
Nie straciło jej w sensie symbolicznym. Nie odeszła od nich po rozwodzie. Nie wyjechała na zawsze do innego kraju. Ona po prostu zniknęła. Bez słowa, bez pożegnania, bez tropu. To był dzień jak każdy inny. Matka szykowała się do wyjścia. Dzieci były w domu. Ojciec, gdzieś pomiędzy pracą, bankiem a drogą po kamienie. A potem pustka. Beata wyszła i nie wróciła. Telefon zamilkł. Dom opustoszał. Dla dziecka taki moment jest jak trzęsienie ziemi. Tyle, że nie zostaje po nim gruz, który można uprzątnąć. Zostaje cisza, przeszywająca, nienazwana, paraliżująca. Gdy pytasz, nikt nie odpowiada. Gdy płaczesz, nikt nie pociesza. A gdy się boisz, nikt nie zapewnia, że wszystko będzie dobrze. Opiekę nad dziećmi przejęła Katarzyna, siostra Beaty, oraz jej mąż Tomasz. To właśnie oni, zgodnie z relacjami medialnymi i policyjnymi, zajęli się trójką rodzeństwa w pierwszych dniach po zaginięciu. Jan Klimek, ojciec dzieci, został odseparowany. W jego wersji, zupełnie niesłusznie. Jan twierdzi, że od początku był blokowany, że próby kontaktu były sabotowane, że dzwonił, bez skutku. Pisał, bez odpowiedzi. Jego relacja z dziećmi ograniczyła się do incydentalnych spotkań, i to tylko w obecności osób trzecich. Z opowieści Jana wyłania się obraz dzieci zaniedbanych emocjonalnie. Twierdzi, że Marcel, najstarszy, przestał odbierać telefony, że es em esy pozostały bez reakcji, że w rozmowach telefonicznych słychać było strach. Czasem Marcel oddzwaniał, ale mówił cicho, jakby ktoś stał obok, jakby nie mógł powiedzieć wszystkiego. Kacper, według relacji Jana, był bardziej emocjonalny. W czasie jednego ze spotkań, odbywającego się w obecności psychologa, chłopiec rozpłakał się, mówiąc o przemocy ze strony wujka Tomasza. Psycholog, jak mówi Jan, nie zareagował. Tłumaczył, że decyzję o opiece podejmuje sąd i policja. Zuzia, najmłodsza, unikała kontaktu. Nie chciała rozmawiać z ojcem. Czy to z powodu traumy? Wpływu opiekunów? Czy może po prostu nie potrafiła zrozumieć, co się dzieje? Odpowiedzi na te pytania nie zna nikt. Ale jedno jest pewne, w sercach tej trójki trwa wojna. Wojna między pamięcią o matce, potrzebą ojca, a rzeczywistością, która każe im milczeć. Jan Klimek przedstawił nagrania. Na jednym z nich, jak utrzymuje, słychać, jak Marcel skarży się na ciocię i wujka. Mówi o biciu, o straszeniu, o strachu. Te materiały zostały przekazane policji, ale nic z nich nie wynikło, przynajmniej oficjalnie. Brak reakcji ze strony śledczych tylko potęguje wrażenie impasu. A dzieci wciąż tam są. W tym samym domu, w tej samej ciszy. Ojciec twierdzi, że dzieci nie wychodzą na dwór, że są zamknięte w domu, że Marcel tylko czasem jeździ na rowerze, że mają zaległości w szkole, że edukacja kuleje, że są samotne, że potrzebują kogoś, kto o nie zawalczy. I że tym kimś jest właśnie on.
Ale Jan Klimek nie ma łatwego zadania. Jego reputacja w Poradzu jest, delikatnie mówiąc, nadszarpnięta. W oczach wielu to człowiek niegodny zaufania. Człowiek, który zbyt spokojnie zareagował na zaginięcie żony. Człowiek, który nie płakał, który nie krzyczał, który nie biegał po lesie, który nie miał w oczach rozpaczy. A przecież tak wygląda obraz dobrego ojca w telewizji. Tyle, że to nie jest serial. To życie. Rozprawa o opiekę nad dziećmi została wyznaczona na luty. Dla Jana to będzie moment kluczowy. Twierdzi, że wtedy wróci światło. Że wtedy dzieci odzyskają ojca. Że będzie mógł z nimi zamieszkać. Że udowodni swoją niewinność. Ale czy sąd uzna jego rację? Czy opinia publiczna pozwoli mu być znów ojcem? Czy dzieci, które przez miesiące żyją w cieniu zaginięcia matki, będą gotowe na kontakt z kimś, kogo codziennie obwiniają media? W tej historii nie ma bohaterów. Nie ma złoczyńców z czarnym kapeluszem i ofiar w białej sukni. Są tylko ludzie, skrzywdzeni, pogubieni, pełni emocji. Są dzieci, które nie wiedzą, gdzie jest ich mama. Które nie mogą zapytać ojca, co się stało. Które nie wiedzą, komu wierzyć. I które, choć milczą, czują najwięcej. Nie wolno nam zapomnieć, że to one są sercem tej sprawy. Że niezależnie od tego, kto zawinił, dzieci nie są winne. Że ich łzy, ich samotność, ich nocne krzyki nie są materiałem do analizy. Są dowodem na to, jak bardzo ta historia przestała być o sprawiedliwości, a stała się o krzywdzie. To miał być zwykły dzień. Zwykła kobieta, w zwykłej wsi, miała po prostu wyjść z domu. Może do pracy, może do miasta, może na chwilę do autobusu. Ale nie wróciła. I nagle to, co zwykłe, stało się niewyobrażalne. A to, co codzienne, zamieniło się w zagadkę, która do dziś nie doczekała się rozwiązania. Zaginięcie Beaty Klimek to historia, która zaczęła się od ciszy, ale szybko przekształciła się w krzyk. Krzyczały media, krzyczały sąsiedzi, krzyczały komentarze w internecie, a potem krzyczała sama sprawa, przez swoje milczenie. Bo milczenie jest najgłośniejsze, gdy powinny paść odpowiedzi. Co tak naprawdę wydarzyło się w Poradzu siódmego października? Czy Beata wyszła z własnej woli? Czy ktoś ją do tego zmusił? Czy padła ofiarą przestępstwa, którego ślad został zamieciony tak dokładnie, że nawet psy policyjne nie wyczuły nic podejrzanego? A może właśnie one wyczuły wszystko, tylko nikt nam o tym nie powiedział? Z perspektywy czasu jedno jest pewne. To nie jest historia, którą można zakończyć zdaniem „nie odnaleziono żadnych dowodów”. To nie jest przypadek zaginięcia, który można zepchnąć do statystyki. Bo tu nie chodzi tylko o jedną osobę. Tu chodzi o rodzinę, o dzieci, o wieś, o społeczeństwo, które, nie mając dowodów, zaczęło osądzać. Jan Klimek został przez wielu uznany za winnego, ale nie przez sąd, przez ludzi, przez tych, którzy go znali.
Przez media, które analizowały jego każdy gest. Przez opinie, które żyją własnym życiem. Czy był winny? Tego nie wiemy, ale jego wina, albo jej brak, powinna zostać udowodniona dowodami, nie emocjami. Rodzina Beaty szuka sprawiedliwości i ma do tego prawo. Ale czy znajdzie ją w tej wsi, która już dawno wydała wyrok? Czy znajdzie ją w kraju, gdzie sprawy zaginięć trwają latami, bez odpowiedzi? Czy dzieci Beaty usłyszą kiedyś prawdę? Czy spędzą życie w cieniu pytań bez odpowiedzi? Najbardziej bolesna jest świadomość, że mimo wszystkich wysiłków, sprawa nadal stoi w miejscu. Psy nie dały odpowiedzi, monitoring milczał, G P S nie działał, zeznania były sprzeczne, ludzie podzieleni, a Beata Klimek? Ona po prostu zniknęła. Może gdzieś tam żyje, może ukrywa się, bo bała się czegoś, co wydarzyło się wcześniej. Może uciekła z kimś, kto dał jej poczucie bezpieczeństwa. A może została zmuszona do odejścia. Może ktoś odebrał jej życie. A potem tak dokładnie wyczyścił ślady, że dziś nie wiemy nic. Ale prawda gdzieś istnieje, bo prawda nie znika, tylko czasem potrzeba odwagi, by po nią sięgnąć. I ludzi, którzy nie odpuszczą. Jeśli oglądasz ten materiał i znasz coś, co mogłoby pomóc, nie milcz. Każda informacja, nawet ta, która wydaje się błaha, może być kluczem. Dla dzieci Beaty, dla jej rodziny, dla sprawiedliwości. Udostępnij ten materiał. Daj mu szansę dotrzeć tam, gdzie może czekać odpowiedź. Do kogoś, kto był świadkiem. Do kogoś, kto słyszał więcej. Do kogoś, kto milczy z lęku. Bo sprawy takie jak ta nie rozwiązują się same. One potrzebują nas wszystkich. Pamiętaj, milczenie to też wybór. Wybór, który może kosztować czyjeś życie. Zasubskrybuj kanał NieznaneAkta, żeby nie przegapić kolejnych śledczych materiałów. Zostaw komentarz, twoja opinia się liczy. Wesprzyj naszą pracę, byśmy mogli docierać jeszcze głębiej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętaj, zło boi się światła.